My enemies are many, my equals are none.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Banished. Dzisiaj trochę inaczej, bo w innym mieście niż ostatnio. A w tamtym napotkałem wiele, naprawdę wiele problemów. A w tym wypadku takie, że pomarli mi ludzie wszyscy. I nie z głodu, tylko ze starości. A tu jest podobny problem. Raczej zaczyna się, ale widzę, że już się dzieci rodzą, więc nie ma źle. Mamy gdzieniegdzie, no, starych ludzi. Tu na przykład za niedługo też nam umrze kolejny. Tu 77, 60 też bliscy śmierci. Ale widzę, że młodych czterech się urodziło. Trzeba jedynie tylko trochę poczekać. No też starzy. Fishermani. Ja niestety nie mogę nic za bardzo dawać, bo tutaj nie mam ludzi. Tutaj już też nie mam ludzi. Te dwa zawody. No i ironu na razie też nikt nie wydobywa. Na szczęście kamień jest cały czas wydobywany. Mamy tutaj takie wybudowane takie osiedle jakby domków tutaj. Przy czym mamy dwie farmy. Tu jest jeden rybak. Tutaj mamy Gather's Hut. Też mi żywność produkuje. Tak jak widzicie, żywności 8000 dużo naprawdę teraz jest. Nie mam co się martwić, czy czegoś braknie. Naprawdę, naprawdę tego jest dużo. Tu nam zbiera, sadzi, zbiera drewno. Chociaż nie był to by taki głupi pomysł, że tu jednego odciągnąć stąd, a przenieść jednego tutaj. O, i tak na zimę praktycznie ten może by coś pracował. Jak widzicie, nie nadążają zbierać tej żywności, ze względu na to, że już jest jej pełno. Co więcej tutaj mamy? Tu jeszcze było, ci borówki zbierają, różne takie. Ci na przykład widać jak to się nazywa? No, rośliny lecznicze, że tak powiem, zbierają. Ci tu produkują, jak widzicie, borówki, rucy, nie wiem co to jest. Grzyby, znaczy berries to nie wiem czy tak do końca borówki czy jagody, tego dokładnie nie pamiętam. Muszą z grzyby, onions to wygląda na to, że cebulę, no ale tak mi się wydaje, bo onion to była cebula, a roots to nie wiem, nie mam pojęcia.
Tutaj możemy też zobaczyć. To było tak, tak. No oni tu jeszcze nawet drewno mają skądś, ale nie wiem. Fisze na początku gry były po 1600 stąd zbierane, więc sporo, sporo. Tu mamy kościół, 35 membersów, no oczywiście wszyscy. Tu mi robi ubrania dla nich. To tutaj chyba wszystko pokazałem. Tu ten domki. Aha, tu jeszcze jest szpital zaczęty budować. Nie mam irona, dobra. To trzeba gdzieś go poszukać. Tu chyba iron jest. Tak, tu jest iron. I chyba tu jest iron. Dobra, niech pozbierają. Tutaj mamy hunting cabin. Tu też polują. No i kolejna chatka z fishermanami. W sumie też mam jeden pomysł. Jednego mniej. 3 na 3. A nie mogę do alkoholu dać. To dziwne, dziwne. Aha. Bo tak fisherman. To chyba ten stary jeden mi poszedł. Który nigdzie nie może iść. No dobrze. Bo tutaj mi pokazuje, że nie mam żadnego człowieka do roboty. Dlatego mam tutaj te dwie zakładki otwarte. Ale dobra, lecimy dalej. Tu mam most. I tu zacząłem już budować powoli takie nowe osiedle. Ale niestety trochę stare jest. Ci nikogo nie chcą mi rodzić. Ci no też raczej nic. Ten tutaj jest 16 poziom. Choć poziom 16 lat ma. No ale dobra, tu jest też jakaś farma z kukurydzą. Chciałem tu coś stworzyć, ale ciężko, ciężko. Czego mam mało? Irona. Tu jest iron. Możecie iść wykopać. Trochę daleko od tych domów, no ale dobra. Ci nie mają kamienia. To co mówicie, że irona jak kamienia nie mam? Nie wybuduję mi choć szpitala jak nie będzie. Najgorsze jest to, że nie mają zadowolenia dużo. To teraz muszę poszukać, przepatrzeć po tych zakładkach, gdzie tu by było zadowolenie. To może nie? Co to jest? Tu mi pokazuje drogi. Wow. Ciekawa, ciekawa rzecz. To daleko ma do pracy. Co tu mamy? Save camera location, fast navigation, to nie.
Helpa też nie, czego masz? Log. Aha, czyli po prostu drewna jest za mało. Nie ma jeszcze? Ojoj, teraz to trochę mnie zaniepokoiło. Dwóch poszło ludzi. Umarło. Jest czterech. Za niedługo kolejny na pewno umrze. Brakuje ludzi, może brakować potem w żywności, może być problem. Mam nadzieję, że nie, że zapasy żywności a... Forest, the farmer. Nie za ciekawie, nie za ciekawie. Nie, no, to nie podoba mi się, powolutku. Ale sam rybak powinien dać sobie radę. No, nieciekawie, nieciekawie się zaczyna robić. 27. Tu jeszcze następny farmer zginie. Dobra, tu się urodziło dziecko, będzie 5. Tu dziecko za niedługo będzie mogło, to też jeszcze 5 lat. No niestety, tu jest... Są problemy z tymi dziećmi, są. Dobra, ale mniejsza o to, miałem coś znaleźć. O, tu macie mapę, jak wygląda tutaj u mnie. Dosyć duża. Taką chciałem. A to jest to. Czyli to w sumie nic mi tu nie daje za bardzo. Bo chciałem popatrzeć, mniej więcej zobaczyć, jak tu sprawa się ma z ludźmi. Do szczęścia. Co im potrzeba do szczęścia? I tego dalej nie mogę znaleźć. Nie, to nie. No ale może jak... O kurczę, jedna i druga farma nie istnieje. I teraz nie będę sadzić tutaj. No, 26. No i tu mam ten problem. Jeżeli wiecie najwięcej, jak sprawić, żeby ludzie częściej się rozmnażali, to mi to powiedzcie. Dałem im wcześniej alkohol, to nie pomogło. Budowałem domki, bo z tego co zauważyłem, dom wybudować. Co wam tak zimno? To wtedy się rodzili, ale dużo to nie pomogło, bo w tym momencie mam przeszło 8 ludzi mniej. No, są tutaj problemy lekkie, no ale myślę, że za niedługo się rozwiążą.
O, trudno, trudno. Szkołę bym wybudował dla nich. O, tu jest kleryk, 19 lat. Szkołę bym dla nich wybudował, ale coś czuję, że tu będzie problem. Że kolejny odcinek z Banisheda będzie już w kolejnym mieście, a tu mi tak już fajnie szło. Powiem wam, mapka nawet ciekawa mi tu wyszła, bo tu blisko woda. I takie ciekawe rozłożenie mogłem mieć. Dużo, naprawdę dużo surowców tutaj w pobliżu jest. No ale jak widzicie, bardzo dużo ludzi mi tu już zaczyna umierać i to ze starości. A w poradnikach, bo jak nie grałem wcześniej tutoriali, jak przyszedłem poradniki, tam nie pisało, co może zwiększyć produkcję ludzi. Niestety nie. No ale nic, nic, może to jakoś się zmieni. Jak widzicie, tu jest już 16 lat minęło, odkąd gram. Trochę tego minęło. O, jest pracownik. Do czego by cię tu dać? A produkuj to ten alkohol. Bo ty jesteś jeden, to go produkuj. I co, zaś czego tam nie masz? Co ty picz? No bo to picze są. Ile masz tych piczów? Aha, ty nie masz piczów. To lipa. Ja się nie dziwię. To z ciebie stąd wyciągnę. A ty mi idź tu. Pracuj. To, bo to nic nie da, że ty tu będziesz. Jeżeli nie będzie piczów. Dobra, trzeba czekać na kolejnego ludka. Ufoludka. No, tu może się ktoś jeszcze urodzi niebawem. Dobra. Ilość domków jest dobra, z tego co widzę. Tylko fajnie by było je O, mamy kolejnego pracownika. Dobra, na razie żywności widać jest spoko. Ilość kamienia, dalej kamienia nie ma, ja pierniczę. Bym poszedł do tego szpitala, go wrzucił. To by było... Nie to, to. To by było najskuteczniejsze. Dobra, macie trochę więcej roboty. 28 i 4. Dobra, do 32 dobije się. A może dzięki temu poprawi się jakość zdrowia i szczęśliwości ludzi. Nie wiem, co by tu im na przykład wybudować. Nie wiem, trading post to nie dla mnie. Może market? Co market robi? Used to provide local area for fuel. A w sumie można to tak sprawdzić. Szkoła.
Produktywni. To na pewno zwiększa happinessa. No, produktywność mi tu nie pomoże nic. Ze względu na to, że tak wtedy dziecko nie od 10 lat, tylko tak. Od ilu to tam? Bo nie pamiętam teraz dokładnie. Od chyba 16 czy 17 lat zaczyna pracować, a w tym momencie co? O, mam 3 pracowników, świetnie. To tu mi idziesz i... Nie, to tu nic nie da. Tu mi idzie jeden. Czemu tu jest po jednym? Do alkoholu niech idzie ten jeden, najwyżej będzie się obijał. I do tego niech mi idzie jeden, niech zbiera. Jeszcze 3 dzieciaków się urodziło. Te 5, 5, tu jest 0, 10, 1 rok. Oj, to dobra. Dobra, mam jednego pracownika jak coś. Żeby na ten szpital dać. Może to też poprawi szczęście tych ludzi, ale dzieci się zaczynają rodzić, więc społeczeństwo zaczyna się robić coraz młodsze. I to dobrze, no ale ci będą tu pracować. Aha, ja mam jednego budowniczego. Dobra, najwyżej potem jak się jakiś urodzi. Znaczy przez pewien okres nie będę mógł nic tworzyć, budować, więc na razie ten jeden budowniczy niech zostanie tak jak jest. Ach, no nic, no nic. Z żywności nikogo nie ujmę. Tutaj trochę spowolni się żywność, ale na szczęście matki rybackie, o, już zaczynają więcej robić. O, nawet fasole zaczął zbierać, no świetnie. A reszta ludzi pójdzie na te farmy, będzie dobrze. Jakoś to będzie. Dobra, w tym odcinku już nie będę przedłużał. Będzie to wszystko, bo tak szybko się ten szpital nie wybuduje. Następny nie wiem kiedy będzie, ale myślę, że za niedługo, mam nadzieję, że z jeszcze większego miasta jak to. No to. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Zapraszam także do subskrypcji kanału oraz odwiedzania mojego fanpage'a na Facebooku. A teraz trzymcie się. Cześć!